Siemanko, siemanko, z tej strony Zbrojnik Ancistrus, moi kochani widzowie, zarówno ci stali, jak i nowi, którzy może dopiero mnie poznają. Dzisiaj zabieram Was znowu do mojej hodowli, bo pokażę Wam, jak wygląda taka zwykła, codzienna robota, czyli podmiana wody. Nie będzie lania wody, w przenośni i dosłownie, tylko konkrety. W każdym z akwariów dolewam po dwadzieścia litrów świeżej wody, daję ją prosto z kranu, nie czekam na odstanie. Tak jak widzicie, tutaj zielona rureczka wchodzi i centralnie do każdego akwarium po dwadzieścia litrów, tak jak Wam powiedziałem, od razu z kranu prosto wchodzi do akwarium. Przy okazji wyciągam resztki cukinii, które zostały po uczcie moich zbrojasków. Trochę jeszcze zostało na patykach, ale już dobrze objedzone. No i oczywiście klasyka. Nie mogłoby się obejść. Jak są ślimaki, to lecą do kolcobrzuchów. Pokażę Wam, jak sobie świetnie z nimi radzą w dalszej części filmu. A na dokładkę lecimy z karmą. Pokażę, jak ja przygotowuję z moimi przyprawami z oleju z tranu i aloesem, żeby to wszystko fajnie się połączyło i było zdrowe dla rybek. Pokażę Wam również, jak moje gubiki topazy wcinają doniczkowca. I taki na koniec bonusik. Pokażę Wam, jak wygląda Purigen przy azotach na poziomie dwudziestu i przy azotach na poziomie pięćdziesięciu. Także zapraszam, usiądźcie wygodnie, a ja Wam wszystko po kolei pokażę i opowiem. No i jak już podolewałem po te dwadzieścia litrów świeżej wody do każdego akwarium, to wiadomo, nie ma odpoczynku, tylko lecimy dalej z robotą, bo samo się nie zrobi. Zabrałem się za przecieranie szyb. Najpierw z zewnątrz, psikałem trochę preparatem P H minus i delikatnie przecierałem ściereczką, bo jak ta woda odparowuje, to zostawia syf na szkle. I jak się tego nie ogarnie na bieżąco, to potem trzeba drapać. A tak to tylko przeleciałem szmatką, pyk, pyk i czysto. No musi być porządek, bo jak jest porządek, to się lepiej patrzy i człowiek się lepiej czuje. Tu akurat widzicie, niefortunnie wpadł mi z powrotem ten ciężarek. No i niestety musiałem tą moją skromną rączką wyjąć to z powrotem na wierzch. No jak to mówią, muszą być straty. No, ścierką potem musiałem z powrotem ścierać. <laughs> Gdy tam już wszystko pokończyłem, przesunąłem też te moje zabezpieczenia na górze. Wiecie, takie plastikowe osłonki, żeby para nie leciała na zewnątrz. To moje domowe patenty, żeby wilgoć zostawała w środku i żeby wszystko się ładnie skraplało i wracało do akwarium. I działa. Nie trzeba tyle dolewać, mniej kurzu, mniej wilgoci w piwnicy. No po prostu żyć nie umierać. Proste, ale skuteczne. No i dobra, jak już było ogarnięte z zewnątrz, to wjechałem z czyszczeniem szyb od środka. Mam taki magnesik, niby fajny bajer, ale jak coś mocniej przyrośnie albo ryby narozrabiają, to i tak to biorę łapkę Gąbeczkę i lecę manualnie. No nie ma, że boli. Trzeba się schylić, pomachać ręką, ale jak się to zrobi porządnie, to szkło jak lustro. A jak szkło jest czyste, to i rybki od razu lepiej widać. A wiecie jak to jest. Jak się ma taką hodowlę, to nie wystarczy tylko sypnąć żarcie i iść. Trzeba zadbać o całe otoczenie. Woda, szkło, pokrywa, temperatura, wszystko musi grać. Bo jak jest balans, to ryby są zdrowe, zadowolone, jedzą, rozmnażają się. A jak człowiek się tylko cieszy, patrzy i mówi, no i to jest to. Może regały nie są jakiejś pierwszej jakości, ale to przecież tu nie o regały, nie o regały chodzi. Tu chodzi o właśnie o te zbrojaski, żeby one pięknie wyglądały, żeby tam wszystko dobrze funkcjonowało. Tak jak widzicie, dużo dostają tlenu, czyściusieńkie dno szyb, a przede wszystkim wszystko dobrze oświetlone. I to zobaczcie, małymi, trzywatowymi ledami i zobaczcie, tak ładnie to wszystko świeci. Nie ma żadnych zacieków, nie ma żadnych brudów, wszystko jest tak, jak być powinno. O, chociażby ta mieczyczka. Pływa sobie, pływa, ale okocić mi się nie chce. Wydaje mi się, że chyba tylko dlatego nie chce się kocić, bo te samce jednak mam troszkę słabsze i one tylko tam pływają, podgryzają tą samiczkę, ale nic z tych rzeczy więcej nie robią. W tym akwarium akurat wyjątkowo podmieniłem czterdzieści litrów wody. W tym akwarium jest ogólnie sześćdziesiąt litrów, zostawiłem dwadzieścia i czterdzieści popodmieniałem, bo tam akurat były już troszkę wyższe te parametry. Oczywiście gdzie niegdzie, gdzie niegdzie w akwarium znajdowałem ślimaki, no to ślimaczki oczywiście pozbierałem i wrzucałem o właśnie do tych skromnych mieszkańców mojej hodowli. No i teraz uwaga, klasyka mojej hodowli, czyli kolcobrzuchy w akcji. Sytuacja była taka, że po podmianie wody, jak już się ogarnąłem ze wszystkim, szyby błyszczą, woda dolana, to patrzę, a tu znowu ślimaków. Trochę się zebrało. No i wiadomo, co się dzieje. Czas na ucztę dla kolcobrzuchów. Wrzuciłem im te ślimaki, które pozbierałem z dolnych akwarii. Zazwyczaj siedzą gdzieś przy resztkach cukinii, przysane jakby miały dożywotni abonament na darmową wyżerkę. Więc je grzecznie z, z cukinii ściągnąłem, ślimaczki zbieram i hop do kolcobrzuchów. I teraz najlepsze. Kamera ustawiona, lecimy z akcją i zaczęło się. Jak one się rzuciły na te ślimaki, to ja nie wiem. Jakby miesiąc nie jadły. Normalnie jak miniaturowe piranie. Jeden bierze, gryzie, drugi mu zagląda do pyska, czy czasem lepszy kąsek nie trafił.
I co ciekawe, mam tylko dwa kolcobrzuchy. I teraz uwaga, przez dłuższy czas myślałem, że mam parkę. No romantycznie miało być, a tu ząg, dwie samice, no i śmiech na sali, bo zamiast romansów to mam delikatne przepychanki o ślimaka. Ale muszę przyznać, jak na dwie dziewczyny, to bardzo dobrze się dogadują. Żadnej agresji, żadnych fochów, tylko taki zdrowy rybi wyścig. Jak tu mówią, kto pierwszy, ten lepszy, bo ślimaki u mnie to rarytas. Dostają je tylko raz w tygodniu, jak coś nazbieram. Taki wiecie, rybi tłusty czwartek. No i pięknie to wszystko na kamerze złapałem, jak biorą te ślimaki, jak się ganiają między sobą, jak jeden zjada, a drugi już kombinuje, jak mu ukraść. No powiem Wam, oglądać je to jak najlepszy kabaret, tylko w wersji podwodnej. Zobaczcie, jak to wszystko wygląda. Jedno wielkie cmentarzysko. Ja tam w ogóle nie sprzątam tych ślimaków skorupek, bo one i tak już są puste. Kolcobrzuszki takie wysysają, że tam nic nie pozostawiają. Tych ślimaków tutaj to jest akurat ich nazbierane przez około trzech miesięcy. Zobaczcie, jak one sprytnie sobie stają, do góry nogami prawie, że się przekręcają i dopiero wysuwają nagły atak na te ślimaki. Cóż tu można mówić, ich koniec jest bliski. Dobra, lecimy dalej. Teraz czas na moje białe potworki, czyli moje Snow White'y. Młode sztuki jeszcze całkiem świeże, mają jakieś pięć do sześciu centymetrów długości. Ale już widać, że to porządne zbrojasy. Zrobiłem im zbliżenie, żebyście mogli zobaczyć coś, co może niezbyt glamour, ale dla hodowcy to złoto. Ich kubki. No serio, pokazuję ich do odchody, bo to najlepszy znak, że wszystko gra. Krótkie, twarde, zwarte, kubka Premium Edition. Jak to mówię? Żadnego ciągnięcia, żadnych galaretkowatych ogonków, tylko konkretny sygnał. Szefie, jesteśmy zdrowe, możemy działać. Po leczeniu metronidazolem przyszły totalną przemianę, jakby przypomniały sobie, że w ogóle coś je kiedyś bolało. Pełno energii, żerne, ruchliwe, no i co najważniejsze, znowu się rozmnażają. A jak się zbrojaski rozmnażają, to znaczy, że czują się jak w spa. Tylko jacuzzi brakuje, <laughs> ale i bez tego dają radę. Zresztą jak patrzę na nie i czasami się śmieję, jeden wejdzie, drugi się przyklei do szyby, trzeci leży na grzałce, jakby był królem akwarium. No teatr rybny na żywo. A najlepsze jest to, że jak zbliżam kamerę, to udają, że mnie nie widzą. Nie patrzą na mnie, ja tylko sprzątam. <laughs> Mówi taki Snow White. Przystanę do szyby. No nie da się nie lubić takich białych dziwolągów. I jeszcze dodam, wiecie co, jak patrzę po tym całym leczeniu, wróciło wszystko do normy, to aż mi się mordka cieszy. Bo ja zawsze powtarzam, jak dbasz, to masz. A jak tylko lejesz wodę i liczysz na cud, to No to masz potem ryby, co wyglądają jak flaki z olejem, za przeproszeniem. Tutaj pełnia zdrowia, błysk wokół, kubki jak z katalogu, no po prostu Snow White w formie. No i dobra, moi mili, teraz przechodzimy do kuchni zbrojnikowej. Pokażę Wam mój magiczny kubeczek, w którym robi się to, co moje zbrojasy kochają najbardziej, czyli domowej roboty kulki karmowe. Żadne gotowce z marketu, tylko własne receptury. Bo jak coś już robić, to konkretnie i z sercem, co nie? Zaczynamy od aloesu. Normalnie roz-, zrywam liście z doniczki. Nie ma, że idę do sklepu, czy żel za trzydzieści, za parę tam groszy. Tylko klasycznie listek w dłoń, ścieram go tak, żeby sok spływał prosto do kubeczka. Taki sok to złoto. Naturalny, świeży, bez żadnej chemii. A ryby to czują, serio, uwierzcie w to. Potem wjeżdża tran. Dwie kropelki norweskiego, bo u mnie nie ma lipy. To nie żadna reklama, tylko po prostu go używam i się sprawdza. Ryby po nim błyszczą jak nowe. Następnie sypię dwie i pół łyżeczki mojej mieszanki karmowej. Przyprawy, zioła, wszystko to, co już znacie z poprzednich filmów. Oregano, czarnuszka, czosnek niedźwiedzi, chociażby tymianek. No lista dłuższa niż skład drożdżówki z supermarketu. <laughs> Wszystko naturalne, wszystko pod moje zbrojaski. Mieszam, ugniatam i robię z tego jedną wielką kulkę. No taką rybią wersję ciasta na pierogi. Tylko zamiast mąki mamy karmę. Zamiast farszu mamy miłość, aloes i tran. Klasyka u mnie. I teraz najważniejsze. Z tej jednej dużej kulki dzielę je na mniejsze kulki. Po co? No wiadomo, żeby każdy zbrojasek mógł dorwać się do coś dla siebie. Bo jak wrzucisz jedną wielką kulkę, to wiadomo, największy dziad siada na niej jak na tronie i reszta może sobie tylko popatrzeć. A jak masz kilka mniejszych, to każdy coś złapie. Bo jak sami wiecie, u zbrojasów to nie ma ich przelewek. Jak wpadnie w rytm karmienia, to potrafią się tak przepychać, że aż piach leci z dna. Nie ma litości, tylko walka o kres. Oczywiście no u mnie do tego piachu nie ma, ale tak właśnie wygląda w waszych akwariach. Dobra, kulki mocy już gotowe, wszystko pięknie zrobione, no to pora czas karmienia. Ale zanim wrzucę te moje kulinarne arcydzieło z aloesem i tranem do zbrojasków, to zrobię mały przystanek. I daję coś specjalnego moim żyworódkom, czyli doniczkowca. No i teraz uwaga, na scenę wjeżdżają moje gubiki albino blue topaz i topaz albino red blue. Piękne, błyszczące, jakby im ktoś brokatem po ogonkach posypał.
Do tego jeszcze para mieczyków czerwonych, taki kolor, że jak słońce w akwarium zaświeci, to normalnie jak ognisty taniec samby w wersji rybnej. Wrzucam do, wrzucam doniczkowca i nagle zaczyna się spektakl. Gubiki rzucają się, jakby tydzień nie jadły, a przecież jadły rano. Typowe, nie? Doniczkowiec znika w paręnaście sekund. Mieczyki kręcą się, jakby próbowały zrobić pokaz synchronicznego pływania. No komedia, jak się patrzy. A doniczkowiec? Wiadomo, to pokarm wysokobiałkowy. To i wciągają go jak spaghetti na włoskiej uczcie. Zero manier, sama pasja i jedzenie. I teraz taka rada od starego zbrojnika Ancistrus. Doniczkowiec jest super, ale nie co dzień, bo rybki się zatłuszczą i potem zamiast pływać, to będą leżeć jak kot po świętach. Więc raz na dwa, trzy dni jest elegancko. Forma trzymana, energia jest, brzuszek zadowolony, a akwarium nie wygląda jak fast food w porze lunchu. A teraz uwaga, taka ciekawostka. Zbrojaski jakby wiedziały, że to nie dla nich. To nawet nie podbijają, pływają sobie z boku spokojnie, jakby czekały, aż ich czas nadejdzie. Tylko mieczyki jako jedyne pływają razem. Reszta ryb jakby miała napisane na czole: nie dotykać, dieta indywidualna. No i dobrze, każdy wie, co ma jeść, jak ma się zachowywać i kiedy, jak się rzucać na jedzenie jak dzik w trufle. No i mamy to. Przystępujemy do najważniejszego momentu dnia. Uczta zbrojasków. Kulki mocy już gotowe. To pora, żeby je rozdać tym moim łakomym potworom. Na pierwszy ogień idą moje eleganckie Snow White'y. Młode, białe, jakby dopiero co z lodówki wyszły. Ale apetyt mają jak dorosłe chłopcy po robocie. <laughs> Dostają kulki, a one już czają się, jakby wiedziały, że to ich moment. Potem kolejne Snow White'y. By wiadomo, u mnie to biel, to nie przypadek, to styl życia. Tu akurat mi zgasło światełko, ale tylko na moment postanowiłem od razu je zapalić. I tu kolejne, w kolejnym ujęciu Snow White'y, ale inne z tym akwarium obok. Każdy ma swoje i nie ma za wspólną porcję. U zbrojasków jest kultura karmienia. Zobaczcie. Tutaj akurat wchodzi około trzech, czterech kulek im daję, no bo wiadomo, jest ich mnóstwo małych, więc trzeba więcej tych kulek dać, żeby każdy z nich właśnie się najadł. To już takie trochę młode te Snow White'y, które uczą się i, i życia, i smaku, ale już wiedzą, że kulki mocy to świętość. Kolejna porcja Snow White'ą, no i mam ich sporo, nie będę ukrywał, ale jak kochasz coś, to trudno się tego powstrzymać. Czyli duża ilość i widzicie, wszystko rośnie pięknie i wspaniale. Zobaczcie sobie tutaj. Przed chwilą nie było żadnego zbrojaska, może parę sztuk. A teraz cała armia zbrojasów wyszła, bo poczuły wielkie kulki mocy. A to są takie kule, że po prostu napełniają ich brzuszki do samego końca. I co można powiedzieć o tej karmie? Fajna jest, bo nie puchnie. Taką jak wrzucamy, Taka jest cały czas. To właśnie jest ten myk właśnie swoich przypraw. Tu kolejne Snow White'y. No oczywiście Heniek już tutaj walczy razem z swoją kobitką i lecę dalej. Green Dragony, zielone tajemnicze, zawsze chowają się gdzieś pod korzeniem, ale jak wpadnie kulka, to nagle wszystkie wychodzą i jakby rozdawali darmowe kebaby. Widzicie, pierwsze piętnaście sekund jakby nic się nie działo. Może ktoś pomyślał, oho, chyba nie smakowało, ale potem bum, zbrojaski jak w transie. Rzucają się jak i na ostatnie kawałki pizzy o trzeciej w nocy. Kulki znikają z dna w tempie ekspresowym. Jeden drugiemu pod pyskiem wyjada. Przepychają się, podskubują. Nawalka jak na Black Friday po telewizory. <laughs> No i oczywiście moje redziki. Małolaty też wychodzą tutaj sobie do jedzenia. Jest ich dosyć sporo, jak na jedno akwarium. Około sześćdziesięciu sztuk. Przepychają się między sobą, który pierwszy tam dotrze do jedzenia. No i oczywiście Green Dragon albinosy. W długiej płetwie i w krótkiej. Zobaczcie, jak one pięknie wyglądają. Są olśniewające, złociutkie. Przy lepszym świetle mogłoby to wyglądać jeszcze lepiej. Na sam koniec L sto czterdzieści Lemon. Klasyk gatunku. Każdy kolor, każdy smak. U mnie jak w restauracji. Z trzema gwiazdkami Michelin. No i co się dzieje? Wrzucam kulki i chwila ciszy. Pierwsze piętnaście sekund, a potem ogień, tak jak Wam mówiłem. Tutaj akurat światła nie było, bo zgasło już. Nie miałem jak tam włączyć, ponieważ ciężko mi tam dojść właśnie do tego przełącznika. Zobaczcie, co tutaj się dzieje. Przecież tu jest normalnie istnia, istna <laughs> walka o pokarm. A tutaj jeszcze moje czarnuszki S P zwykłe. Tu jest taka bardziej mieszanka. Po prostu wsadzam te, które mi się już po prostu nie podobają i selekcyjnie je odstawiam. I teraz pytanie do Was. Jak myślicie, czy gdyby te kulki były słabe, to one by się tak rzucały? Zbrojasy to nie ameby. Jak coś im nie pasi, to leży i się kurzy. A tu jakby złoto z dna wyrosło. Uszy im się trzęsą, gdy jedzą. No dobra, metaforycznie, bo wiadomo, uszy nie mają. Ale wiecie, o co chodzi. A ja daję im tylko półtora grama kulki. Dlaczego? Bo to nie jest jedzenie na leniwca. To ma być akcja, intensywność, ogień. Mają zjeść od razu, a nie czekać, aż im się znudzi i zamuli woda. Ciekawostka, zbrojasy mają tak długie jelita, że po rozwinięciu potrafią być jedenaście do czternastu razy dłuższe niż ich ciało. A teraz opowiem Wam o Purigenie.
Chciałem Wam pokazać, o, Purigen. Tak wygląda dobry, świeży Purigen. Tak wygląda Purigen, który już jest bardzo dobrze wchłonięte wszystkie N O trzy przez niego, nie?
Tak wyglądają. Dwa są różne, nie? Ale jak Wam powstanie taki purigen, robi się fioletowy, różowy bądź bardzo bordowy, to znaczy, że macie podwyższone tutaj N O trzy, nie? Ponad na pewno grubo pięćdziesiąt. No to wiadomo, przy rybkach to już jest groźne, nie? Ale jak tutaj Wam się wchłania, to jest od trzydziestu maksymalnie, yy, przepraszam, do trzydziestu maksymalnie obniża N O trzy do dwudziestu, niżej nie zejdzie, nie? Czyli dobrze to funkcjonuje. To znaczy, że jest B, niedobrze funkcjonuje, bo jest za dużo N O trzy. W akwarium typowo dla rybek, bo to dla roślin, no to wiadomo, pięćdziesiąt N O trzy to jest bardzo dobra, czy tam dwa na przykład P P M fosforanów, tak? To też jest dobrze. Ale mówię, no jeśli chodzi o rybki, no to tutaj taki kolor jak się Wam Purigen robi, fioletowy, różowy, bordowy, to znaczy, że szybko trzeba zrobić podmiankę wody.
Serdeczne za obejrzenie filmu. Jeśli Wam się film podobał, dajcie suba, lajka. Do zobaczenia, zbrojnik Ancistrus. Cześć!